Będziemy chcieli w naszym oknie narysować niebieskie kółko. Aby to zrobić, będziemy potrzebowali modułu dodatkowego do Allegro o nazwie Primitives. Jest to moduł, który służy do rysowania podstawowych figur na płaszczyźnie, czyli właśnie w naszym oknie. Jeśli chcemy użyć tego modułu, potrzebujemy dodać jeden plik nagłówkowy właśnie z nazwą tego modułu Primitives. I poza tym użyć dokładnie takiej samej, tak samo wyglądającej funkcji do inicjalizacji tego modułu, tak jak inicjalizowaliśmy całą bibliotekę Allegro. I jeśli już teraz mamy ten moduł załadowany, to możemy narysować kółko za pomocą funkcji DrawFilledCircle, czyli podajemy tej funkcji x i y współrzędne tego kółka, promień kółka i kolor, w jakim to kółko ma być narysowane, i ta funkcja rysuje to kółko w danym punkcie. Możemy już teraz usunąć ten komentarz. No więc jeśli chcemy to zobaczyć, no to możemy narysować kółko, powiedzmy na początku narysujemy je na samym środku okna, czyli chcielibyśmy, żeby x było równe połowie szerokości, a y połowie wysokości, czyli dokładnie na samym środku. Promień, no powiedzmy trzydzieści. Niech sobie będzie promień trzydzieści na takie okno. No i musimy jeszcze wyspecyfikować kolor tego kółka. No i wiemy już, jak to się robi. Mamy do tego celu funkcję map R G B F, której podajemy składową czerwoną, niebieską i czerwoną, zieloną i niebieską. No to chcę, skoro to ma być całe kółko niebieskie, no to chcemy tylko tę składową mieć ustawioną. No i żeby nie mieć tak dużego kontrastu, to my tutaj ustawimy w tym całym oknie jeszcze trochę składowej niebieskiej, dzięki temu to okno nie będzie takie strasznie jaskrawe. No i zobaczmy, jak nam się uda to kółko narysować. No widzimy, że okno jest mniej jaskrawe, a na środku mamy piękne niebieskie kółko. Ktoś mógłby spytać właściwie, w jaki sposób wykoncypowaliśmy te wszystkie funkcje, skąd one się wzięły, skąd się wzięła ta funkcja do tego modułu Primitives, skąd znamy funkcję do rysowania kółka. Czy to jest tak, że z biblioteką jest jak z nauką języka obcego, tak? Czyli musimy się nauczyć mnóstwa różnych funkcji, trochę nie wiadomo skąd, no i potem ich używać. No na pewno jest trochę podobieństwa z nauką języka obcego, pewne podstawowe funkcje trzeba znać, ale na pewno nie wszystkie na pamięć. Wystarczy tylko wiedzieć, gdzie ich poszukać. Otwórzmy sobie tutaj, mamy w oknie instrukcję użytkownika do biblioteki Allegro pięć zero. To jest oryginalna instrukcja ze strony internetowej biblioteki Allegro.
No i co możemy tutaj znaleźć? No po lewej stronie najpierw mamy główne zawartości właśnie modułu Allegro, biblioteki Allegro, a później mamy moduły dodatkowe do Allegro. I wśród nich właśnie moduł Primitives. Jeśli już wiemy, że istnieje takie coś jak moduł Primitives, to możemy tu kliknąć i możemy się o nim wszystkiego dowiedzieć. Możemy się dowiedzieć, jaki plik nagłówkowy musimy załączyć, żeby tego modułu użyć. Tutaj dalej widzimy ogólne funkcje służące do użytkowania tego modułu. No w szczególności jest ta nasza funkcja do inicjalizacji modułu. Jest też na przykład funkcja do usuwania modułu, ale jej, jak ją przeczytamy o niej, to zobaczymy, że nie musimy tak naprawdę jej używać, on się sam wyłączy. A dalej mamy informacje dotyczące właśnie użytkowania tego modułu. No, jakieś krótkie informacje dodatkowe, przykład użycia tego modułu. I tutaj mamy listę wszystkich funkcji znajdujących się w module, czyli widzimy, że możemy rysować za pomocą tego samego modułu linię, trójkąt, prostokąt, jakieś zaokrąglone prostokąty, łuki, elipsy. No i właśnie wśród tych funkcji mamy funkcję do rysowania kółek. Mamy z jednej strony kółko bez zawartości w środku, a z drugiej strony mamy kółko wypełnione. No i gdy klikniemy na tę funkcję dotyczącą kółka, to dokładnie widzimy, jakie wartości musimy podać, żeby to kółko się narysowało. Tak, czyli w taki dokładnie sposób doszliśmy do tego, jak narysować kółko. <clears throat> Ale poza tym, co tutaj już mamy, no fajnie byłoby teraz wprowadzić do aplikacji trochę życia, żeby na przykład to kółko się ruszało. I do tego celu nie będzie już właściwie potrzebna znajomość jakichś wydumanych funkcji biblioteki Allegro, tylko właśnie umiejętność podstawowego programowania. Powiedzmy, że chcielibyśmy, żeby to nasze kółko zaczęło się, wystartowało w środku okna i zaczęło się tak w poziomie przesuwać w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, tak jakby się odbijało od prawego i lewego końca okna. No to jak możemy to zrobić? Wiemy, że ta cała pętla do while służy do tego, żeby właśnie ta, ta, w tej pętli powtarzamy wszystkie czynności, więc chcielibyśmy, żeby to x i y tego kółka były tylko początkowymi wartościami, czyli ustawiamy to poza pętlą. No i poza tym będziemy chcieli zmieniać tego x-a w każdym kroku. To jest tak, że najpierw tego x-a będziemy zmieniać, że on będzie wzrastał, aż powiedzmy dojdzie do prawego końca okna, odbije się tam i potem będzie malał, aż dojdzie do lewego końca okna i tak dalej. Więc dobrze będzie wprowadzić zmienną dx, początkową równą jeden, mówiącą, o ile ten, to kółko się będzie przesuwało w każdym kroku. Na początku będzie to o jeden w prawo. Czyli zaczynamy od narysowania kółka w tej początkowej pozycji i teraz do x dodajemy wartość dx.
Czyli będzie się to kółko przesuwało za każdym razem o jeden w prawo. No ale w pewnym momencie musimy przestać. No musimy przestać wtedy, gdy to kółko już dojedzie do skrajnie prawego końca okna. Czyli to oznacza, że x dodać r, czy x dodać promień kółka, jest równy szerokości całego okna. To wtedy to kółko dokładnie się styka z prawym brzegiem. I co wtedy musimy zrobić? No musimy dx ustawić na minus jeden. Czyli od tego momentu to kółko będzie się cofać. No a z drugiej strony, jak już się wycofa, to musimy też przewidzieć ten przypadek. Czyli może być tak, że x minus r jest z kolei równe zeru. Tak, czyli doszło lewym bokiem, to kółko dotknęło lewego brzegu i wtedy znowu dx, tu możemy sobie to tak ładnie sformatować, znowu dx musi się zmienić, tym razem dx będzie się musiało zmienić na jeden. No i zobaczmy, jak to działa. Kompilujemy program, uruchamiamy, no i widzimy, że nasze kółko się bardzo szybko przemieszcza w lewo i w prawo, aż można dostać oczopląsu. No, być może nie chcemy dostać oczopląsu i chcielibyśmy, żeby to kółko troszeczkę wolniej się obijało, żebyśmy mogli się w ogóle temu przyjrzeć. No i tutaj będzie potrzebna jedna jedynąca dodatkowa funkcja modułu Allegro o nazwie rest, tak jak odpoczynek. No i chcemy odpocząć i tutaj podajemy liczbę milisekund, no ile czasu ta biblioteka ma odpoczywać. No odpoczywać, czyli po prostu czekać, czyli ta funkcja oczekuje daną ilość czasu, no i po tym czasie wznawia wykonywanie całego programu. Gdy takie coś sobie ustawimy, to już teraz widzimy, że to kółko się dużo spokojniej porusza po ekranie. No, może jeszcze coś dołożymy do tego. To już jest ciekawe, ale dużo fajniej by było, gdyby to kółko mogło się przemieszczać dowolnie po oknie. Czyli gdyby ono się przemieszczało po oknie, odbijając się od niego jak taka piłeczka ping-pongowa. No tutaj ta piłeczka się odbija tylko od rogów, natomiast no, w ogólności mogłaby się też odbijać od górnej i dolnej krawędzi i mogłaby tak no, przemieszczać się po tym oknie, zgodnie z zasadą odbicia. No to spróbujmy wzbogacić naszą aplikację. Jeśli chcemy, żeby też odbijała się od góry, no to będziemy musieli w dokładnie taki sam sposób wprowadzić parametr dy, czyli z kolei o ile ma się przesuwać ta piłeczka po współrzędnej y. Czyli na początku dx i dy jest równe jeden, czyli piłeczka po prostu zaczyna przemieszczać się w takim kierunku skośnym. Skoro tak, no to widzimy, że musimy dołożyć w jednym ruchu y musi się zwiększać też o dy. No i dalej znowu dokładnie to samo, tak? Tak naprawdę taki ruch piłeczki to jest złożenie ruchu pionowego z ruchem poziomym, czyli w momencie, gdy z kolei y plus r jest równy wysokości, czyli gdy piłeczka dotknęła górnego brzegu okna, to musimy dy ustawić na minus jeden, czyli od tego momentu musimy się zacząć oddalać od górnego brzegu okna, a jeśli y minus r jest równy zeru, to wtedy zaczynamy się znowu przemieszczać w górę. Czyli to są dokładnie analogiczne instrukcje do tych, które były przed chwilą. I zobaczmy, co się teraz będzie działo. Kompilujemy, uruchamiamy. No i teraz nasza piłeczka się bardzo elegancko odbija od ekranu, czyli od ścian okna. No i możemy się rzeczywiście przyjrzeć temu i z dumą patrzeć na to, jak nasza aplikacja ładnie działa. Zauważmy, że to było tylko kilka prostych instrukcji dołożonych do tego, co już nam oferuje biblioteka Allegro. To był pierwszy ciekawy przykład związany z biblioteką Allegro. Zademonstrujemy jeszcze jedną ciekawą rzecz, w której będziemy pozwalali na pewną interakcję z użytkownikiem. No bo ta aplikacja, mimo że jest fajna, to właściwie bardziej przypomina instytucję wygaszacza ekranu, a użytkownik nie ma tutaj żadnego wpływu jeszcze na ruch tej piłeczki. I tym spróbujemy się zająć w kolejnym nagraniu.